Kochani, stoję tutaj przed Wami razem z dzisiejszym bohaterem tego odcinka, czyli z mikrofalówką. Zobaczycie różne dania, przekąski i desery, a z tyłu pędy ziemniaka. Dlaczego? Ponieważ niedługo ziemniak też pojawi się w jednym z naszych filmów na kanale Pobite Gary, ale o tym troszkę później. Teraz wróćmy do bohatera, czyli do mikrofali i dań, które możecie w niej zrobić. Oglądamy.
Zawsze powiadam, że gotowanie w mikrofali powinno być łatwe, szybkie i smaczne. I tak będzie tym razem. Dziś zahaczymy o włoskie klimaty. Zaczynamy. Do miski z wodą dodaję szczyptę soli i wsypuję makaron rurki. Całość wkładam do mikrofali na około osiem minut. Moc oczywiście na maksa. Makaron zaraz zacznie się gotować, a ja biorę się za przygotowywanie reszty produktów. Czerwoną paprykę tnę na drobną kosteczkę. Podobnie postępuję z szalotką. Pora, aby wziąć się za sos, którym wszystko pięknie zaleję. Pomidorową passatę doprawiam odrobiną czosnku, oregano oraz szczyptą soli i pieprzu. Całość dokładnie mieszam. Picobello. Na dno kubka wsypuję szczyptę ostrej papryki, trochę sera mozzarella i układam na tym wszystkim ugotowany makaron. Całość zalewam sosem i wkładam do mikrofali na około dwie minuty. Nic dodać, nic ująć. Wygląda obłędnie. Bon appetito!
Pewnie wielu z Was nie było jeszcze na świecie, kiedy na ekranach telewizorów rządził poczciwy marynarz Popeye, który wcinał po prostu swój szpinak z puszki, a potem dostawał takiego powera w łapach, że robił porządek na dzielni. Czasy się zmieniają, no ale szpinak dalej rządzi i dzisiaj wyłącznie przy użyciu mikrofalówki postaram Wam się pokazać, jak zrobić dip szpinakowy do wszelkiego rodzaju ciperków, nachosów i innych smakołyków, które podjadacie przed ekranami telewizorów. A zaczynam od dodania do liści szpinaku posiekanego ząbka czosnku oraz połowy małej cebuli. Jako że do przepisu, tak jak mówiłem, wykorzystam tylko mikrofalówkę, no to tego mieszania będzie dzisiaj sporo. Pora na zioła prowansalskie, granulowany czosnek oraz sól i pieprz. Teraz do całości dodaję dwie łyżki mleka i łyżkę kwaśnej śmietany. No i znów mieszanie. Ale to nie koniec. Do miski ląduje jeszcze łyżeczka mąki kukurydzianej i łyżka startego parmezanu. Żeby wszystko miało kremowo-serową konsystencję, to dorzucam sto pięćdziesiąt gramów tartej mozzarelli i sto gramów topionego serka śmietankowego. Uwierzcie mi, aromat powala na kolana, ale bądźmy cierpliwi i poczekajmy, aż sos będzie w stu procentach gotowy. Po wymieszaniu wstawiam miskę do mikrofalówki na dwie minuty.
Po tym czasie trzeba zadbać, aby z naszego sosu nie zrobiła się serowa kluska i wszystko ląduje jeszcze raz na trzy minuty do mikrofalówki. Kilka składników i głównie mieszanie. W nagrodę otrzymacie pyszniasty dip do ciperków, więc seans przed T V czy imprezowe podjadanie będzie teraz o wiele lepsze.
Dziś mamy dzień z mikrofali, czyli dziś pokazujemy pięć dań zrobionych w mikrofalówce, a ja zrobię coś słodkiego. I mam nadzieję, że wszyscy to znacie, no bo przecież chyba wszyscy powinni wiedzieć, czym są krówki. A oto jak zaczyna się mój przepis. Łączę ze sobą dwieście gramów masła i dwieście gramów masła orzechowego. Całość podgrzewam przez minutę i po wymieszaniu dodaję łyżkę ekstraktu waniliowego. Czy ja mówiłem, że będzie dietetycznie? Na szczęście nie, ale przynajmniej będzie mega słodko. Teraz dodaję partiami pół kilograma cukru pudru, cały czas mieszając masę. Miska ponownie ląduje w mikrofalówce, ale tym razem na jakieś dwie trzy minuty. Dobra, to już wygląda bardzo spoko, ale teraz płynną masę wlewam do foremki silikonowej i zostawiam do wystygnięcia. Na koniec zostało to tylko wszystko ładnie pociąć i udekorować. Krówki wyszły fantastycznie, tak jak widzicie teraz na przebitkach wyglądają niesamowicie, są pyszne, delikatne, przede wszystkim nie są twarde, no i mają taki smak, jaki ja najbardziej lubię. Mam nadzieję, że mój pomysł Wam się podobał, ale to nie wszystko, co dla Was przygotowałem, bo na kanale Pobite Gary możecie zobaczyć, jak zrobiłem domową wersję Oreo, domową wersję Knoppersa, Nutelli, Ferrero Rocher i kilku innych bardzo fajnych rzeczy. A reszta ekipy też ma dla Was sporo, sporo fajnych rzeczy kulinarnych. Zapraszam!
Niestety zabrzmę jak stary dziad, ale przetwory też trzeba kiedyś przygotować. I skoro odcinek o mikrofali, nie uwierzycie, ale zaraz zrobimy niesamowitą fuzję smaku. Będzie ostro, będzie słodko, będzie wybornie i pysznie, a do tego wykorzystamy ogórki i mikrofale. Czary z mleka. To znaczy bez mleka. Oglądajcie. Na początku kroimy ogórka szklarniowego w cienkie plasterki. Oczywiście możecie użyć też ogórków gruntowych, kwestia, co bardziej podchodzi Wam na ząb. Plasterki przekładam do miski, dodaję pokrojoną cebulę i wstępnie mieszam. Następnie dodaję dwieście gramów cukru, łyżeczkę soli i przyprawy. U mnie będzie to kurkuma, ostra papryka oraz gorczyca. I tutaj kolejny raz w sprawie przypraw oczywiście kierujecie się swoim smakiem. Możecie kombinować, możecie zmieniać aromat, możecie robić co Wam się podoba, bo przecież są to kulinarne rozkminy, a każdy ma inne. Teraz dolewam sto dwadzieścia mililitrów octu spirytusowego i zostawiam na dziesięć minut. Po tym czasie wszystko grzeję w mikrofalówce przez kolejne dziesięć minut, po czym przekładam do wyparzonego słoika i gotowe. Ślinka cieknie od samego oglądania i niestety, albo stety, bo to znaczy, że smakowało, zostawiłem cały słoik, a reszta z naszej piątki opierdzieliła już pół. Ale to zabieram do domu, a wy musicie w swoich stworzyć tak przepyszne, słodko-ostre ogóreczki. Naprawdę polecam.
Zupa pomidorowa jest jedną z tych zup, które rzadko kiedy komukolwiek się nudzą, więc jeżeli tak jak ja przepadacie za tym daniem, to pokażę Wam dzisiaj małą wariację, a mianowicie krem z pomidora z mikrofalówki. Zobaczcie. Na początku wycinam z pomidora twardy środek i nacinam jego skórkę na krzyż. Następnie wkładam go do żaroodpornej miseczki i posypuję bulionem drobiowym. Całość wkładam do mikrofalówki i ustawiam najwyższą moc na trzy minuty. Jeżeli pomidor okaże się po trzech minutach jeszcze twardy, to dodajcie mu minutkę. Po tym czasie wyciągam miseczkę z mikrofalówki, rozgniatam pomidora i usuwam skórki. Mój krem doprawiam świeżo mielonym pieprzem oraz porwaną kolendrą. Dla lepszego efektu możemy jeszcze dodać kleksa ze śmietany, ale to nie jest konieczne. No i proszę bardzo, jeden pomidor i jedna porcja pysznego kremu. Sami spróbujcie tego przepisu, a nie będziecie zawiedzeni.
To było pięć potraw, pięć dań, które możecie przygotować sobie w mikrofali. Oczywiście ta seria będzie kontynuowana. Za jakiś czas otrzymacie nowe pomysły. W międzyczasie oglądajcie nasz kanał Pobite Gary, gdzie tam działamy naprawdę mocno kulinarnie. Zapraszam do subskrypcji, do zostawienia jakiegoś komentarza i widzimy się oczywiście za tydzień.